Najfajniej widać po tych pisowcach, którzy wiedzą, że kradli, którzy najwięcej, którzy najwięcej krzyczą. Teraz takim krzykaczem był Jabłoński. Okazało się, że sam Jabłoński siedem milionów ukradł. Do swoich znajomych wysyłał przelewy. Wprawdzie siedem milionów nie robi takich, takiej furory w tym, co PiS nakradł przy tych sześciuset miliardach. <coughs> Jakieś małe źdźbo, źdźbo, źdźbołko, ale kolega Paweł Jabłoński, on był wtedy chyba wiceministrem spraw zagranicznych, przynajmniej wiadomo, na czym kradł. siedem milionów pan Jabłoński ukradł, no tylko tak mocno mordę drze, dołączając do naszych milionerów pisowskich. Okazuje się być biednym milionerem, niestety Obajtek go wyprzedza o parę miliardów. No ale jak pokazują audyty po kolei, które wychodzą, to na przykład z P Z U tylko pięćdziesiąt siedem osób dostawało parę dziesiąt milionów łącznie, ani razu nie będąc w pracy. Ja naprawdę bardzo chciałbym się do takiej pracy zapisać. Parę dziesiąt milionów z kolegami z chęcią przyjmiemy. Panie Kaczyński, zapraszamy, jak podać numer konta, nie ma problemu. Pozdrawiam.